Płaszów. Tam też sięga dzielnica 13. O tym także możecie Państwo przeczytać w tym peryodyku lub też po prostu z panem Szymonem Tobołą porozmawiać na temat tego, co w Podgórzu się dzieje, a to jest jeden z tych polityków, który słucha, także warto tutaj podejść, ponieważ nie tylko słucha, ale jest skuteczny. Także bardzo serdecznie zapraszam do przewodniczącego Rady Dzielnicy 13. Proszę Państwa, ja zauważyłem, że w Stowarzyszeniu Podgórze.pl nie ma przesadnej... Widzę, że trwają negocjacje, czy Kraków mówi, czy Krakowiec nie. Wcale nie jest taki chętny brak do mówienia przez mikrofon. Bardzo serdecznie zapraszam Państwa teraz przed scenę, dlatego że będziecie Państwo świadkami inscenizacji już za moment na tej scenie inscenizacji, czyli takiego odwzorowania, jak mogły zostać zawierane sojusze pomiędzy księstwami, pomiędzy plemionami. No i taka inscenizacja teraz
Udowodnić, że nie. Drodzy Państwo, a więc proszę słuchać, to jest część fabuły. Od razu powiem, że te sojusze, one nie będą zbyt udane.
Coś podać?
Widzę, drodzy Państwo, że coraz więcej osób zgłosiła się tutaj na ten spacer po rękawce. Dużo jest obecnych z nami zawsze na rękawce. W tym roku wyjątkowo nie ma stoiska, ale są mieszkańcy dzielnicy i oprowadzają przy pięknych, romantycznych takich kwiatach przyrody, jak Państwo widzą. Że tym razem będziemy krzyczeć wojna, no bo takie mamy tutaj zawołanie w tym roku i w tym roku o wojnie, na to, co działo się, jak takie spory się rozwiązywało. I czego domaga się sojusz. To możecie Państwo zobaczyć nieco po godzinie 14. Tutaj na tej scenie taką inscenizację przygotowaliśmy dla Państwa i zaprezentujemy to wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Teraz chyba jesteśmy gotowi, patrzę na zegarek, godzina 14 minęła, a zatem chyba możemy ruszać na przejście do tej inscenizacji. Zobaczcie Państwo i będziemy także słuchać wtedy muzyki folkowej. Tuż obok mamy naszych gości z Dolnego Śląska. Jak smakują obwarzane krakowski? Dobre? Dobre, dobre. Dobre, obwarzone krakowski super, super. Super, super, tak jest. Możecie Państwo nabywać różnego rodzaju rzeczy. Mamy tutaj różnego rodzaju ciasta, podpomyki i wiele innych rzeczy. Tutaj jest rekonstrukcja kuchni, ale to też. Mamy tutaj różnego rodzaju rekonstrukcje kuchenne. Możecie Państwo, to bardzo serdecznie zapraszamy. Można nabywać. Przypomnę też Państwu, że można też wziąć sobie herbatkę od nich z wkładem lub bez, albo na przykład barszcz. Tutaj czerwony. Sam wkład też można, drodzy Państwo.
Proszę bardzo. Aha, jeszcze tylko Państwu powiem, że tutaj jest fantastyczna reklama, pełnogłosowa, także tutaj się wszystko samodzielnie, prosto z nagrywania. No i drodzy Państwo, i po reklamie, także bardzo serdecznie zapraszamy. Jeśli Państwo słyszeliście reklamę, zapraszamy. Wszystko tutaj jest jak najbardziej świeżutkie, robione teraz. Jeżeli brakuje mu sakiewki, to ja tę sakiewkę mam. Bardzo serdecznie zapraszam. O właśnie, taka sakiewka. Dziś przed dwa słowa, gdybyście Państwo chcieli zapoznać się z pasmem sukcesów, to zapraszamy serdecznie. Tam też sięga dzielnica 13 i o tym także możecie Państwo przeczytać w tej sprawie lub też po prostu z panem Szymonem Tobołą porozmawiać na temat tego, co w Podgórzu się dzieje, a to jest jeden z tych polityków, który słucha, także warto tutaj podejść, ponieważ nie tylko słucha, ale jest skuteczny. Także bardzo serdecznie zapraszam do przewodniczącego Rady Dzielnicy 13. Proszę Państwa, ja zauważyłem, że w Stowarzyszeniu Podgórze.pl nie ma przesadnej. Stowarzyszenie Podgórze.pl to nie tylko strona internetowa, do którą Państwo bardzo serdecznie mocno się teraz zmieniła. Zabłocie jeszcze 20-30 lat temu to było dzielnica właściwie, albo część dzielnicy robotnicza, a teraz jest to zupełnie zrewitalizowana, zupełnie nowoczesna część Podgórza. Zatem zapraszam Państwa na Zabłocie. Są też kubeczki. Jeżeli Państwo macie ochotę zobaczyć także przepiękne, jak to tutaj wygląda. Oczywiście można zrobić też w ten sposób, że wejść sobie na podgórze.pl, no i na przykład zobaczyć fajne propozycje spaceru po Podgórzu. To oczywiście jedna z opcji, które możecie Państwo zrobić. No i są podgórskie pisanki. Ja wiem, że jest czy też z najbardziej znanym drzewem wszystko to. Widzę, że trwają negocjacje, czy Kraków mówi, czy Krakow nie. Wcale nie jest taki chętny brak do mówienia przez mikrofon. Bardzo serdecznie zapraszam Państwa teraz przed scenę, dlatego że będziecie Państwo świadkami inscenizacji, już za moment na tej scenie inscenizacji, czyli takiego odwzorowania, jak mogły zostać zawierane sojusze pomiędzy księstwami, pomiędzy plemionami. No i taka inscenizacja teraz
Rzeczy związanych z Mikołajem, na szczycie kopca, zawsze corocznie zmieniają Przyjadą do niego, proszę Państwa, goście ze Skandynawii. Przyjedzie do niego poseł arabski, a w końcu zjawi się również poseł Wojska z góry, jak nie widzi. No cóż, drodzy Państwo, nie wiemy wszystkiego o wczesnym średniowieczu, a może tak że nie. Drodzy Państwo, a więc proszę słuchać, to jest część fabuły. Od razu powiem, że te sojusze one nie będą zbyt udane, one się prowadzą, ale jak do tego doszło już teraz na scenie.
Co znalazłeś? Te są srebrne.
A to i może by się znalazła. Wiele skrzyń jest tutaj w grodzie moim przygotowanych na tę okoliczność. Ale lenno pomorskie to i potwarz straszna dla mnie.
Bez Lenna Pomorskiego wojownicy nasi za tobą nie staną.
Oddalcie się zatem, poślę i po innych, może i bardziej tworzy, a i bitniejszych.
Przekażę te słowa panu memu, ale pilnuj swojej północnej granicy.
Tak, proszę Państwa, tą złowrogą obietnicą zerwane zostały negocjacje ze Skandynawami. Jak widać było, mówił, jak słychać było, mówił w zupełnie niezrozumiałym języku dla nas. Niemniej negocjacje fiaskiem zakończone, a teraz widzę, że poseł sąsiadów wiślańskich.
Dzisiaj podarował. Córek wiele mam, jakaś by się znalazła, ale grodu to ani jednego nie poświadczę wam, bo to się przecież nie godzi. Przekażcie zatem, Wodzowi waszemu, że córek mam wiele, ale grodu ani jednego nie poświadczę, nie poskopię, nie przekażę. Grody sami weźmiemy. Ho!
Proszę Państwa, jaka tutaj polityczna sytuacja niedobra się robi. Skandynaw odszedł wzburzony, bo lenno z dalekich północnych granic wiślańskich nie zostało mu obiecane. Teraz Lędzianin również poszedł wzburzony, zamiast zostać sojusznikiem Kraka, po prostu z niego Krak zrezygnował, a tamten się pogniewał, a więc sytuacja staje się coraz bardziej skomplikowana i coraz bardziej złowroga. A teraz, proszę Państwa, zjawił się w komnacie na Wawelu przedstawiciel Wielkich Moraw. Zobaczymy, czy z nim uda się dojść do porozumienia.
Ahoj! Myśmy Czesi! Wy wiecie, Polacy, Czesi, my się lubimy. My się lubimy. Wielkie Morawy to były takie Czechy tamtych czasów. I te Wielkie Morawy były bardzo potężne i dobrze było z nimi się dobrze dogadywać. I ja proponuję teraz, nie kłóćmy się, damy wam trochę winnic, a wy nam oddacie władzę nad Małopolską. Tak?
Warunki zaporowe.
To dołożymy parę beczek piwa. No jak? Jak to będzie pilsner?
Mało, ale Polski oddam. Ale winnicę wezmę.
To weź. Te winnice i tak są morawskie. Weź te wszystkie pilsnery też weź. No ale my bierzemy za to Stradów, Kraków, Sandomierz, tak? Jest, to będzie w porządku, tak? Ty bierzesz wino, piwo, a my bierzemy Kraków, Stradów, Sandomierz.
Pośle, ale przedstawcie, ileż wojów do mnie wiedziecie, konnicy innych zbrojnych.
No tego to nie. No nie, no to my dajemy piwo, wino, no wiadomo, myśmy Czechy. No, jak możesz? Dajemy piwo i wino, a ty nam dajesz Sandomierz, Kraków i no i niech tam będzie ten Stradów. Łatwo poszło.
Proszę Państwa, zupełnie niespodziewanie książę Krak dał się podporządkować władcy wielkomorawskiemu.
Oto, ale dzięki temu Małopolska przeszła pod władzę Wielkich Moraw, żyła bogato, spokojnie, w wielkiej cywilizacji. A jeżeli ktoś nie chce żyć w czeskiej Małopolsce, no to mamy też miecze, halo.
A więc proszę Państwa, ale poseł tutaj krąży, poseł krąży z nagim mieczem. Proszę Państwa, zobaczymy za kilkanaście minut, jak takie decyzje złe Kraka wpłynęły na Grodzian, konkretnie rzecz biorąc, na kobiety, które mam wrażenie, są całkowicie niezadowolone z decyzji księcia Kraka oraz z jego sojuszy. Bardzo dziękujemy i zapraszamy na dalszą część przedstawienia po blisko godzinnej przerwie. Chodźcie tutaj.